Od showmana w Mam Talent do prezydenta Polski? Czy Szymon Hołownia osiągnie swój cel i wprowadzi upragnione zmiany? Zanim się o tym przekonamy, przyjrzyjmy się naszemu kandydatowi na głowę państwa. Jak wyglądała jego droga? Jakie doświadczenia doprowadziły go do roli marszałka Sejmu i kandydata na najwyższy urząd w państwie? W dzisiejszym odcinku dokładnie prześledzimy tę niezwykłą karierę. Od wczesnych początków, przez nieoczekiwane zmiany, aż po polityczne wyzwania, które kształtują współczesną Polskę.
Come on, let's twist again.
To nie popcorn, ale miód na moje serce.
Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen Z.
Ja startuję w tych wyborach, żeby wygrać.
Szymon Hołownia przyszedł na świat 3 września 1976 roku w Białymstoku, gdzie również ukończył szkołę średnią. Studia kontynuował w Warszawie, wybierając psychologię w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej. Jego zawodowa ścieżka rozpoczęła się w dziennikarstwie, choć przez pewien czas rozważał inną drogę, dwukrotnie stawiając krok w stronę zakonu dominikanów, by zobaczyć, jak wygląda życie w nowicjacie. W latach 90. Szymon Hołownia jako młody dziennikarz dołączył do zespołu Gazety Wyborczej, pełniąc rolę redaktora w dziale kultury. Między 1997 a 2000 rokiem zdobywał tam pierwsze szlify, by później w latach 2001-2004 związać się z Newsweek Polska. W kolejnych latach rozwijał swoje dziennikarskie umiejętności, pisząc dla tygodników takich jak Ozon czy Plus Minus. Ale to właśnie Newsweek stał się jego główną platformą, do której wrócił w 2006 roku i spędził tam 6 kolejnych intensywnych lat. Szymon Hołownia nie poprzestał na pracy w prasie. Swoje umiejętności rozwijał również w radiu, współpracując m.in. z Radiem Białystok, Vox FM i Radiem PIN. Jednak prawdziwą rozpoznawalność zyskał dzięki występom w telewizji, szczególnie w jednym z programów, który przyniósł mu największą popularność. Debiut przed kamerą miał miejsce w 2006 roku w programie Po prostu pytam na antenie TVP1. Dzięki swojemu błyskotliwemu stylowi szybko zjednał sobie publiczność, co otworzyło mu drzwi do kolejnych projektów. Przełomowym momentem okazał się rok 2008 i rola prowadzącego w programie Mam Talent u boku Marcina Prokopa. Ich duet był istną mieszanką wybuchową. Doskonale się uzupełniali, bawili publiczność, a ich komentarze podczas występów uczestników czy jurorów przechodziły do historii programu. Szymon podczas kręcenia jednego z odcinków poznał również swoją przyszłą żonę Urszulę. Obecnie wychowują dwie córki, Marysię i Elę. Popularność Mam Talent rosła z każdą edycją, a oglądalność utrzymywała się na poziomie ponad 2 milionów widzów. Hołownia i Prokop przez 11 lat i 12 edycji byli twarzami tego formatu. Odejście Szymona w 2019 roku było ogromnym ciosem dla programu, którego oglądalność spadła w kolejnych sezonach poniżej granicy 2 milionów. Decyzja Hołowni o zakończeniu współpracy z Mam Talent była szeroko komentowana. Sam zainteresowany tłumaczył: dałem temu programowi wszystko, co mogłem dać. Gdy coś się kończy, coś się zaczyna.
Plotki sugerowały, że za jego odejściem stały kwestie finansowe, jednak zarówno Hołownia, jak i media szybko je zdementowali. Według portalu Fakt, Hołownia miał oferowane 15 tysięcy złotych za odcinek, a prawdziwym powodem była chęć spędzenia więcej czasu z córką i skupienie się na jej przyszłości. Chcę jej zostawić coś więcej niż 20 książek i katalog lajków na Facebooku. Żyję w świecie miliona szans, ale też takim, w którym za chwilę zabraknie wody w rzekach, a miliard ludzi głoduje. Niedługo po zakończeniu swojej medialnej kariery Hołownia zaskoczył wszystkich kolejnym odważnym krokiem – wkroczeniem na scenę polityczną. Chociaż wielu fanów kojarzyło go przede wszystkim jako charyzmatycznego i dowcipnego prowadzącego, mało kto spodziewał się, że ten człowiek z poczuciem humoru i lekkim podejściem do życia postawi na politykę. Tymczasem 8 grudnia 2019 roku w Gdańskim Teatrze Szekspirowskim ogłosił swoją kandydaturę na urząd prezydenta Polski. Na początku lutego 2020 roku Hołownia przedstawił swój program wyborczy, który skupiał się wokół czterech kluczowych obszarów: bezpieczeństwa narodowego, ochrony środowiska, solidarności społecznej oraz samorządności i działalności obywatelskiej. Decyzja Szymona o kandydowaniu w nadchodzących wyborach wywołała lawinę komentarzy w mediach i internecie. Dla wielu była to prawdziwa sensacja. Człowiek, którego jeszcze niedawno oglądali w telewizyjnym show, zdecydował się na podjęcie jednej z najpoważniejszych ról w państwie. Hołownia wspominał również reakcję swoich rodziców na tę decyzję. Jak przyznał, ich zaskoczenie było ogromne, jednak szybko zamieniło się we wsparcie. Szczególnie jego ojciec, Wojciech Hołownia, niegdyś wiceprezydent Białegostoku, zrozumiał i poparł tę decyzję, widząc w niej naturalne przedłużenie działań syna na rzecz zmiany. W trakcie kampanii prezydenckiej Hołownia wielokrotnie podkreślał też, że nie postrzega polityki jako celu samego w sobie, lecz jako narzędzie do wprowadzenia realnych zmian. Ogłoszenie kandydatury na prezydenta było początkiem nowego etapu w życiu Szymona Hołowni. Śmiałego, nieoczywistego i pełnego wyzwań. Ten krok po raz kolejny udowodnił, że były dziennikarz potrafi wymykać się schematom i zaskakiwać, pokazując, że zmiana jest nie tylko możliwa, ale często wręcz konieczna. Hołownia już od samego początku swojej politycznej przygody działał z determinacją i wizją, która przyciągała ludzi. Aby zarejestrować swoją kandydaturę na urząd prezydenta w 2020 roku, potrzebował zebrać 100 tysięcy podpisów. W odpowiedzi na to wyzwanie w każdym województwie powstały biura, gdzie setki wolontariuszy aktywnie pracowały nad wsparciem tej inicjatywy. Dzięki swojej popularności zbudowanej przez lata w mediach oraz dobrze przemyślanemu programowi wyborczemu, Hołownia szybko zyskał pokaźne grono zwolenników, którego mógł mu pozazdrościć niejeden z bardziej doświadczonych polityków. Finalnie w wyborach prezydenckich w czerwcu 2020 roku Hołownia osiągnął imponujący wynik 13,87% głosów w pierwszej turze, co dało mu trzecie miejsce. Gdy w drugiej turze rywalizowali Andrzej Duda i Rafał Trzaskowski, Hołownia publicznie poparł tego drugiego, apelując do swoich wyborców o wsparcie kandydatury, która według niego mogła przynieść nową jakość W polskiej polityce. Po wyborach Szymon Hołownia konsekwentnie rozwijał swoje polityczne ambicje. W tym celu powołał do życia ruch społeczny Polska 2050, który szybko przekształcił się w formalne stowarzyszenie. Na jego czele stanął najbliższy współpracownik Hołowni, Michał Kobosko. W 2022 roku Hołownia objął rolę przewodniczącego tego ugrupowania, co było kolejnym krokiem w budowaniu własnej, niezależnej pozycji na scenie politycznej. Rok później, w 2023 roku, odbyły się wybory parlamentarne. By wzmocnić swoją pozycję, Hołownia związał się z Polskim Stronnictwem Ludowym, tworząc koalicję Trzecia Droga. Koalicja Hołowni i PSL zdobyła 14% głosów, zajmując trzecie miejsce. Wynik ten, choć nie był spektakularny, umożliwił ugrupowaniu Hołowni dalsze działanie na arenie politycznej. Najważniejszym momentem w dotychczasowej karierze politycznej Szymona Hołowni było jednak ogłoszenie jego kandydatury na marszałka Sejmu, które miało miejsce 10 listopada 2023 roku. Dzięki poparciu większości ugrupowań opozycyjnych Hołownia 13 listopada został wybrany na to prestiżowe stanowisko, zdobywając aż 265 głosów. Nowy marszałek Sejmu szybko zaczął odciskać swoje piętno na sposobie prowadzenia obrad. Dzięki latom spędzonym jako prowadzący Mam Talent, Hołownia wniósł do Sejmu umiejętność dynamicznego moderowania dyskusji. W efekcie obrady, wcześniej postrzegane jako nudne i przewidywalne, zmieniły się w dynamiczne debaty pełne nieoczekiwanych zwrotów akcji.
Popcorn, ale miód na moje serce. Nie Jay-Z, panie pośle Kaleta, tylko Gen Z, czyli tak, to są jednak dwa różne zjawiska.
Jego błyskotliwe riposty i cięte komentarze szybko stały się wiralami w internecie, przyciągając uwagę młodego pokolenia, które zaczęło bardziej interesować się polityką. Zainteresowanie transmisjami parlamentarnymi w internecie gwałtownie wzrosło, bijąc na głowę popularność obrad parlamentu brytyjskiego czy niemieckiego. W niespełna 2 tygodnie liczba subskrybentów oficjalnego kanału Sejmu na YouTubie zwiększyła się trzykrotnie, co przyciągnęło uwagę zarówno krajowych, jak i zagranicznych mediów. Financial Times oraz inne tytuły zaczęły określać ten fenomen mianem Sejmflixu, żartobliwego nawiązania do popularności platformy Netflix. Dynamiczne i pełne emocji posiedzenia przyciągały tysiące nowych widzów, zamieniając proceduralne debaty w wydarzenia śledzone z zapartym tchem przez internautów. Na początku roku pracownia Ibris na zlecenie portalu Onet po raz kolejny opublikowała sondaż dotyczący zaufania do polityków. Na szczycie rankingu ponownie znalazł się marszałek Sejmu Szymon Hołownia, cieszący się rekordowym poparciem 54% respondentów. Wyprzedzając tym samym Rafała Trzaskowskiego, Władysława Kosiniaka-Kamysza, Andrzeja Dudę czy Donalda Tuska. To najlepszy dowód na to, że Hołownia doskonale poradził sobie w roli marszałka i świetnie odnalazł się w szeroko pojętej polityce.
13 listopada 2024 roku Szymon Hołownia oficjalnie ogłosił, że zamierza ubiegać się o urząd prezydenta Polski w nadchodzących wyborach, które zaplanowano na 2025 rok. Natomiast kilka dni temu, 7 grudnia 2024 roku, w symbolicznej scenerii Gdańskiego Teatru Szekspirowskiego zainaugurował swoją kampanię wyborczą. Hołownia, zapytany przez media o swoje motywacje do ubiegania się o urząd głowy państwa, odpowiedział.
Ja startuję w tych wyborach, żeby wygrać. Ja nie potrzebuję wyborów prezydenckich po to, żeby pokazać się, przypomnieć o swoim istnieniu, czy jak to niektórzy złośliwcy dzisiaj komentują, ale dla nich mam wiele wyrozumiałości, ratować partię.
Hołownia podkreślił również, że pragnie zostać prezydentem niezależnym i wolnym od poleceń przewodniczących największych partii politycznych, takich jak Platforma Obywatelska oraz Prawo i Sprawiedliwość, które od wielu lat dzielą Polskę zamiast ją łączyć. Kariera Szymona Hołowni to przykład, jak ogromne zmiany mogą wynikać z odważnych wyborów, które nie boją się łamać schematów. Od mediów po najwyższe stanowiska w państwie. Hołownia udowodnił, że nie ma rzeczy niemożliwych, a zmiana, choć często trudna i pełna wyzwań, jest kluczem do sukcesu. Wchodząc w nową, najbardziej wymagającą rolę kandydata na urząd prezydenta, Szymon nie tylko kontynuuje swoją drogę, ale także stawia przed sobą jeszcze większe wyzwania. Jego konsekwencja i pragnienie wprowadzania prawdziwych zmian w Polsce sprawiają, że jego postać staje się inspiracją dla wielu młodych osób. Czekamy, co przyniesie kolejny etap tej interesującej transformacji.